Hejka, naklejka, jestem Karmena, a w dzisiejszym odcinku sobie znowu skomentujemy jakąś naprawdę prawdziwą historię, która na pewno się wydarza. I opowiada ta historia o jakimś typie, który boi się chodzić do szkoły, bo jest dręczony w niej. Ja mam podobną sytuację, ponieważ ja e, się boję chodzić do szkoły, dlatego że mi się nie chce. Naprawdę nienawidzę wstawać o siódmej rano. Zapraszam do oglądania.
Siemka, jestem Leon i mam trzynaście lat. Moja historia jest o tym, jak prześladowano mnie w szkole. Nie sądziłem, że może mi się to przytrafić. Chcę wam opowiedzieć, jak to wyglądało i jak sobie z tym poradziłem.
Jakby są różne metody, jak można sobie radzić z dręczycielami w szkole i w ogóle, ale moją ulubioną metodą to jest A K czterdzieści siedem.
Zaczęło się, gdy moja starsza siostra Laura przeniosła się do innego liceum, do klasy o profilu tanecznym. Strasznie za nią tęskniłem, zwykle chodziliśmy do szkoły razem, a teraz miała do niej bardzo daleko. Jakoś dawałem radę, bo towarzyszył mi mój najlepszy przyjaciel Max. Dobrze się z nim dogadywałem, do czasu, gdy jego mama dostała nową pracę i musieli się wyprowadzić.
A ogólnie też mam takiego kiedyś przyjaciela, który się musiał wyprowadzić do innego miasta. Prześladowałam go, dlatego się wyprowadził.
Byłem zdruzgotany. Żaden z nas się tego nie spodziewał. W taki sposób po wakacjach zostałem zmuszony chodzić do szkoły sam. Mocno tęskniłem za Maxem podczas wakacji, bo zwykle spędzaliśmy je razem. Laura ciągle była zajęta swoimi przyjaciółmi lub próbami do występów. Byłem całkiem sam. Bałem się wrócić do szkoły po wakacjach.
No też się boję wrócić do szkoły do, po wakacjach, jak już mówiłam, ale to dlatego, że mi się po prostu nie chce. A najgorsze jest to, że ja wracam do szkoły za trzy dni. Wiecie, co to oznacza? Tak, dokładnie, że mam ochotę wyskoczyć przez okno.
Miałem jeszcze jednego kolegę, Juliana, ale on jeździł do szkoły autobusem, a codziennie po szkole chodził na treningi piłki nożnej. I wkrótce nadszedł czas na powrót do szkoły. Samotny spacer był długi i nudny.
No to widzę, ty pierwszy jesteś bardzo nieinteligentną osobą, bo jeśli już idziesz samemu do szkoły i idziesz, nie masz nikogo, to wiecie, co się robi? Słucha się muzyki. Jeśli typ jest głupi i idzie do szkoły nie słuchając muzyki, to jest głupi. Jak można tak w ogóle robić? To jest przecież powinno być karalne.
A po zaledwie kilku dniach zdarzyło się coś, co wszystko zmieniło. Pewnego dnia spotkałem Simona w drodze do domu. Był ode mnie trochę starszy, ale chodziliśmy do jednej szkoły. Miał reputację łobuza, ponieważ był porywczy i nie obchodziła go opinia innych.
Ja bym bardziej stwierdziła, że miał ksywkę łobuz, bo był downem, ale jak to woli mówić.
Co więcej, onieśmielał innych swoim wzrostem. Tego dnia wracałem zamyślony do domu, a po drodze wpadłem na Simona, który słuchał muzyki.
Dobra, zmieniam zdanie wszystko, co mówiłam o Simonie. Simon przynajmniej nie jest takim debilem jak ty, on przynajmniej słucha muzyki, kiedy wraca samemu, a nie, że nie, nie słucha żadnej muzyki i po prostu sobie idzie. Jak tak można? Przecież to jest chore, to jest... Powinno się leczyć.
Cóż, chciałem go ominąć, przejść niezauważonym, ale gdy spróbowałem, nagle się poruszył i wpadłem na niego. Wkurzył się.
Co jest z tobą nie tak? Krzyknął. Patrz, gdzie leziesz! Chciałem coś odpowiedzieć, ale nie byłem w stanie złożyć sensownego zdania. A on tylko się śmiał i nazywał mnie mięczakiem. Jakby tego było mało, Lia, Mari i Paul również tam byli.
Dobra, ale czemu to powiedzieć tak, jakbym wiedziała, kim oni są? Nie mam bladego pojęcia, kim oni są. Jak, nie wiem, wyglądają jak jakieś lamusy i w ogóle, więc ich nie lubię.
I śmiali się ze mnie razem z nim.
Dla mnie bardziej wyglądało jak, wyglądają, jakby byli jakiś, jacyś przerażeni, a nie jakby się z ciebie śmiali, ale no sama bym się z ciebie śmiała, jak idziesz do szkoły i nie, i nie słuchasz muzyki, a idziesz do niej samemu.
Czułem, jak moją twarz zalewa rumieniec. Niestety, Simon też to zauważył. Nie wiedziałem, co zrobić, więc uciekłem do domu, słysząc za sobą ich śmiech i docinki. Wróciłem do domu, czując ogromny smutek. Dlaczego byli tacy podli? Kiedy mama zapytała mnie, jak było w szkole, skłamałem, że w porządku, bo po co miałbym ją martwić?
Ona się ciebie spytała, jak było w szkole, więc jak było w szkole, spoko, no to wtedy jej nie kłamiesz, bo to dopiero się zdarzyło po szkole, więc byś jej nie okłamał, mówiąc, że dobrze było w szkole, ponieważ mówisz, że w szkole było dobrze, a nie wracając do domu.
Miałem nadzieję, że to była moja pierwsza i ostatnia taka sytuacja z Simonem. Następnego dnia opowiedziałem o tym Julianowi. Podejrzewał, że jeszcze się spotkam z Simonem. To była jego nowa droga do szkoły.
Powiem ci, typie, fun fact, jeśli on tam idzie też do szkoły, wraca i w ogóle, tak samo jak i ty, to idź inną drogą, jakby... Ja, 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 ja wiem, że nie mieszkam w tym samym mieście, ale raczej jest na pewno jakaś droga, która, nie wiem, będzie trwała pięć minut dłużej, ale go nie spotkasz, jakby...
Zasugerował, żebym przyszedł na trening, bo Simon też jest w drużynie i może zmieni o mnie zdanie.
Jeśli nie umie typ grać w piłkę nożną i pójdzie na ten trening, to tylko Simon będzie miał z niego większą bekę, więc co to jest za głupia rada? No chyba, że jest mistrzem e, w piłkę nożną. To, to, to no.
Może nawet się zaprzyjaźnimy tak jak oni. Sęk w tym, że nienawidziłem piłki nożnej i nie byłem w niej dobry.
Dobra, typie, dam ci jedną radę. Jak nie umiesz grać w piłkę nożną i musisz się nauczyć piłki nożnej w, w jeden dzień, nie? To obejrz Blue Locka. Takie anime o piłce nożnej. Bo nikt mnie nie oszuka. Jeśli obejrzysz jakieś anime o piłce nożnej, to wtedy jesteś mistrzem w piłkę nożnej. Tak to działa. Wygrałam już trzy olimpiady piłki nożnej.
Myślałem, że Julian o tym wie, ale przypomniałem mu o tym. Jednak pamiętał, ale zasugerował, bym i tak zapisał się na trening piłki nożnej, by z nimi grać.
Jesteś głupi! Jak, ja, przecież to nie ma sensu, skoro nie umiesz grać w piłkę nożną i chcesz mu zaimponować, zaimponować, żeby ciebie nie dręczył, to jak chcesz mu zaimponować, skoro nie potrafisz grać w piłkę nożną? Przecież to jest bez sensu, tylko będzie miał z ciebie większą bekę.
No i żeby znaleźć z nimi wspólny język. Po treningu piłki nożnej zawsze oglądali razem filmy lub grali w gry. Simon jest spoko, gdy się go pozna, ale postawiłem na swoim i powiedziałem, nie interesują mnie gry komputerowe ani głupie filmy. Lubię motyle i filmy dokumentalne. To dzieci nada, powiedział Julian, a potem się dziwisz, że ktoś ci dokucza, odparł sfrustrowany Julian.
Ale dziecinnie mieć własne hobby i w ogóle... Nie, naprawdę, ale to jest dziecinne, co nie? Jakby... Jeśli nie grasz w piłkę nożną, nie grasz w gry wideo, ani nie bijesz innych ludzi i nie kradniesz od nich pieniędzy, to, to wtedy jesteś dziecinny i w ogóle. Nie chcę mieć z wami nic do czynienia.
Simon codziennie mi dokuczał, a jego drwiny były coraz bardziej dotkliwe. A Lia, Mary i Paul wciąż się ze mnie nabijali.
Kim oni są? Co oni tu robią? Ktoś o nich pytał? Nie, więc niech stąd idą, nie znam ich. Mówisz tak jakby, nie wiem, bym ich znała od pięciu lat. Kto to jest? To są twoi ziomkowie z klasy? To są jego znajomi? Nie wiem, to są twoi sąsiedzi? Twoje psy? Czy o co chodzi?
Pewnego dnia, gdy wracałem do domu, Simon zabrał moją czapkę i zaczął nią rzucać w te i we w te z Paulem. Nabijał się ze mnie, a Paul nie chciał od niego odstawać. Potem dołączyły Lia i Mary. Nagle Simon wrzucił moją czapkę do rzeki, a ta szybko odpłynęła z nurtem. Wściekłem się i mocno popchnąłem Simona. Zapadła grobowa cisza. Wszyscy się nam przyglądali. Wtedy Simon mnie uderzył. Upadłem na ziemię i zobaczyłem nad sobą wściekłą twarz Simona. Groził, że mnie załatwi, jeśli komukolwiek powiem, co się wydarzyło. Mama była mocno zaniepokojona, gdy zobaczyła moje zadrapania.
No i kto był nie był zapokojony. Wraca typ ze szkoły do domu, ma rozbite okulary, ma jakieś rany w ogóle we krwi, cały uwalony błotem. No, dziwne byłoby, gdyby nie, nie była jakaś zdziwiona i w ogóle, co nie? I miała takie pff, zwyczajny dzień w szkole.
Ale szybko wymigałem się, że przypadkowo spadłem ze skarpy, próbując złapać czapkę, która wpadła do rzeki.
Słaba ta wymówka. Moim, bardziej, moim zdaniem bardziej taka realistyczna wymówka byłaby, gdybyś powiedział, że szedłeś sobie przez park, nagle jakaś kobieta, nie wiem, została pobita, więc ty jej pomogłeś i ona się okazała być Supermanem i ciebie pobiła i potem przy, przy, aż sam Chuck Norris i zaczął rzucać w ciebie pałeczkami z ognia, ale ty robiłeś salta i w ogóle i potem zdjąłeś swoją twarz i okazałeś się być Batmanem i potem ich wszystkich pobiłeś. To jest według mnie bardziej realistyczne, ja bym to od razu w to uwierzyła.
Zamknąłem się w pokoju. Dawno nie czułem się tak upokorzony. Nie mogłem się skoncentrować na pracy domowej ani na ulubionym dokumencie. Mama z Laurą szybko zauważyły, że coś jest nie tak. Ale myślały, że to rozłąka z Maxem mocno mnie dobiła. Laura zapytała, wszystko okej, braciszku? Jesteś markotny. I zaprosiła do nas Maxa na weekend. Max przyjechał do nas w sobotę. Pokazałem mu wtedy mój nowy plakat z egzotycznymi motylami. Potem zacząłem dopytywać o jego nowe mieszkanie i szkołę. Po raz pierwszy od dłuższego czasu poczułem się swobodnie i wreszcie się wyluzowałem. Rozmawialiśmy całą noc, aż usłyszeliśmy stukanie w okno. Gdy wyjrzeliśmy,
Wyskoczył przerażający klaun.
zacząłem krzyczeć, a Max rzucił się do okna. Laura od razu przybiegła, gdy usłyszała hałas w moim pokoju. Max otworzył okno i krzyczał za uciekającym klaunem.
Słaby ten klaun, nawet balonów nie ma.
To był Simon.
Simon? Nie, tego bym się nigdy w życiu nie spodziewała, bo przecież nie ma innych postaci, które by to zrobiły. Simona to się nigdy w życiu nie spodziewałam. Bardziej się twojej matki spodziewałam, czy kogoś innego, a Simona nie. Nie wierzę ci, że to był Simon. Nie wierzę.
Wiedziałem. Zalałem się łzami i opowiedziałem Maxowi i Laurze o tym, jak Simon i jego przyjaciele prześladowali mnie w szkole. Laura i Max zaczęli mnie pocieszać, wściekając się na Simona. Następnego ranka Max zadzwonił do Lee, Marii i Paula, prosząc ich o spotkanie w parku.
Kim są te lamusy? Nie znam ich. Niech, kurde, lamusy są. Kim oni w ogóle są? Co oni tutaj robią? Czego oni w ogóle chcą? To jest naprawdę żałosne. Idźcie stąd. Nikt was nie lubi.
Nie spodziewali się, że zobaczą tam też mnie i Laurę. Max i Laura wytłumaczyli im, że ich zachowanie ma na mnie bardzo zły wpływ. Na początku trochę protestowali, ale
Ale czemu mieliby nie protestować? Mają do wyboru albo żeby on był dręczony, albo żeby oni wszyscy byli dręczeni. Jakby raczej logiczne, że lepiej jeśli jedna osoba byłaby dręczona. Tym bardziej, że kim oni w ogóle są dla niego? Jeśli to są jego przyjaciele, to fajfusowskie z ich strony. Ale jeśli oni, nie wiem, są, kurde, do klasy z nim chodzą, albo są przyjacielem Maxa, no to kogo to obchodzi? Kim oni w ogóle są? Niech stąd idą, głupie lamusy. Nikt ich tutaj nie chce.
potem okazali skruchę i przeprosili za swoje zachowanie. Paul wyznał nawet, że bał się postawić Simonowi i wiedział, że źle robił.
No pytanie, kto byś nie był, skoro jest, kurde, największym chuliganem w szkole. I co mają zrobić? Nie wiem, pobić? Jakby, jakby mogliby to zrobić, ale co oni się w ogóle przyjaźnią? Kim oni są dla niego? To jest bardzo ważne, bo jeśli się przyjaźnią, to są fajfusami. Jeśli z nim po prostu do klasy wchodzą, to też są trochę fajfusami. Ogólnie są ludzie fajfusami.
Laura powiedziała, że Simon mógł przecież dręczyć kogoś innego i dlatego powinniśmy trzymać się razem.
No tak, bo przecież jak dręczą kogoś innego, to jest okej, ale jak nie dręczą kogoś innego, to, to jest zły w ogóle, ale kogoś innego może dręczyć, co nie?
Rozeszliśmy się w zgodzie. Laura poprosiła mamę, żeby podrzuciła mnie do szkoły, kłamiąc, że zraniłem się w stopę. Ale wiedziałem, że nie może mnie odebrać, bo będzie w pracy. Spanikowałem. Wtedy Laura zapewniła mnie, że zamierza zająć się Simonem po szkole. Założyłem, że to ona mnie odprowadzi.
Ty głupi jesteś, ona się z nim, kurde, załatwi sprawę sobie z nim. Wiecie, co zrobi? Dokładnie. Zagra z nim rundę w Uno i przegrany jest fajfusem. Jeśli Simon będzie fajfusem, to wtedy już nie może innych dręczyć, po prostu jest lamusem i fajfusem i w ogóle, więc no.
Lia, Mari i Paul znów trzymali się ze mną i rozmawiali podczas przerwy, na co Simon zwrócił uwagę, ale zbytnio go to nie obchodziło. Zażartował nawet, że płacę za ochronę, co według niego było tak samo żałosne jak ja. Po szkole rozglądałem się za Laurą, ale nigdzie jej nie było. Dlaczego nie przyszła, by mnie odprowadzić?
Ponieważ jej się nie chciało, mi by też się nie chciało.
Miałem nadzieję, że Simon już wyszedł, więc chciałem jak najszybciej pobiec do domu inną drogą.
Czy ty wcześniej nie mogłeś tego zrobić? Czy ty stwierdziłeś dopiero w tym momencie, że dobra, teraz mogę iść inną drogą? Co ty te, dopiero teraz odblokowałeś tę część mapy, czy o co chodzi?
Niestety, już po chwili wpadłem na Simona.
To jest śmieszne, że akurat tego dnia stwierdzasz, że idziesz inną drogą i akurat tego dnia on poszedł inną drogą.
Od razu zaczął mnie obrażać, pytając, gdzie moja siatka na motyle.
No niestety w domu zostawiłem, przykro mi bardzo. Wiem, wiem, że chciałbyś pożyczyć, bo jesteś cool osobą i zbierasz motyle i zabijasz motyle i w ogóle, ale no zapomniałem, na sorry.
Był zły i groźnie się do mnie zbliżył. Myślałem, że mnie uderzy. Popchnął mnie lekko, a potem nazwał największym frajerem, jakiego w życiu spotkał. Czułem się upokorzony i bezradny. Nie mogłem już tego znieść. Załamałem się. Próbowałem od niego uciec w kierunku rzeki, ale on szedł za mną, szydząc i ciągle mnie popychając. Gdy dotarliśmy na most, Lia, Mari i Paul już tam stali. Wiedzieli, że Simon się nade mną pastwił. Fakt, nie przyłączyli się do niego, ale i tak nie próbowali go powstrzymać.
Jak mają go powstrzymać? Jak go spróbują powstrzymać, to się nad nimi będzie znęcał. Jakby mają, macie dwa wybory. Albo wyjąć A K czterdzieści siedem, albo powiedzieć o tym komuś, kto ma większą jakąś kontrolę niż jakieś twoje typy z klasy, koledzy, którzy są tak naprawdę też lamusami. Bo w ogóle co oni tu robią? Nikt ich tutaj nie chce.
Ludzie, jak żyć? Wtedy nagle wydarzyło się coś niesamowitego. Laura stanęła twarzą w twarz z Simonem. Nie mówiła nic, tylko patrzyła na niego surowo. Można było zobaczyć, jak Simon zawstydza się, tym bardziej w obecności swoich znajomych.
Co się mu dziwić, jeśli zawsze tak jakby kobieta. Jakby nie, nie, nie sam fakt, że jest, wygląda groźnie w ogóle. Kobieta. Każdy się powinien bać kobiet. Jestem kobietą, wiem co mówię.
Laura zażądała, żeby zostawił mnie w spokoju, a jeśli nie, to załatwią sprawę inaczej. Dodatkowo ma odkupić mi czapkę. Powiedziała mu również, że jest bez serca, skoro czepia się osoby młodszej i nieśmiałej. To
To mu powiedziała jakby naprawdę, że jest bez serca. To jest najgorsza obraża na świecie. Gdyby mi ktoś tak powiedział, tak, bo byłabym potem tak zdepresowana, żebym z, przez okno wyskoczyła, naprawdę.
czyni z niego tchórza, a nie twardziela, bo wie, że ja mu się nie postawię. Simon się zarumienił i uciekł. Lia i Mari były zszokowane, a Paul próbował ukryć chichot. Simon nigdy więcej już mi nie dokuczał. Przeprosiłem też Juliana za odrzucenie jego pomocy.
Dlaczego go przeprosiłeś za odrzucenie jego pomocy? Chyba za oszczędzenie sobie, kurde, kłopotów i zmarnowania czasu i robienia czegoś, czego nie chcesz. Jakby to by ci nie pomogło, skoro nie umiesz grać w piłkę nożną, to co myślisz, że jakbyś był nagle w...
drużynie sportowej i byś był z nim i im tak naprawdę tylko przeszkadzał, bo nie umiesz w to grać, to byście byli najlepszymi ziomkami. Przecież to jest takie głupie, dlaczego go przepraszasz? To on cię powinien przeprosić, że taki głupi pomysł. Tym bardziej, że nie, też nie powiedziałeś, że ej, to jest najdebilniejszy pomysł na świecie, jesteś debilem, że w ogóle to powiedziałeś, tylko mu powiedziałeś potem, że nie, nie lubię grać w piłkę nożną i nie chcesz tego robić, co jest normalne, Jezus Maria, ale to jest głupie.
Dobrze gadał i rozumiał, że powinienem być sobą i robić co chcę, ale warto też czasem pójść na kompromis, nawet gdy wykracza się poza swoją strefę komfortu. Poszedłem na trening piłki nożnej i było całkiem fajnie. Simon wrócił do domu i udawał chorego, przynajmniej tak myślę.
Nie lubisz piłki nożnej, więc nie poszedłeś tam w ogóle, ale na koniec filmiku stwierdzili, że pójdę tam, bo te, czemu by nie i nagle to polubiłeś. To jest takie bez sensu, przecież to nie ma sensu. Po co tam w ogóle poszedłeś?
To on teraz unikał mnie, a nie jak wcześniej. Co z niego za tchórz?
Typie, sam jesteś kurde tchórzem, obydwoje jesteście tchórzami. Tchórzami. Typ się boi jakiejś baby starszej, ale ty się boisz jakiegoś typa starszego i mówisz, że on jest tchórzem, ale sam się go bałeś i kurde jesteś lamusem. Nie lubię cię, zdenerwowałeś mnie tym, że żeby poszedłeś nagrać, uczyć piłki nożnej, kiedy jej tak naprawdę nie lubisz. Nie wiadomo w ogóle dlaczego. Po co w ogóle ten element został dodany? To jest takie głupie.
Na szczęście w moim przypadku nie trwało to długo, ale chciałem pomóc innym w podobnej sytuacji. Rozmawiałem z wychowawczynią, panią Sanders, która prowadziła w szkole projekt przeciwko nękaniu i
Zarąbisty projekt przeciwko nękaniu, co nie? Czyli nie poszedłeś do niej wcześniej w ogóle, jak ciebie nie nękano i w ogóle, ale jak już nie jesteś nękany, to tam poszedłeś i w ogóle, to jest takie głupie. Jakby ona by ci pomogła, ale nie, lepiej kurde mieć problem do jakichś dzieci, które nie chcą też być nękane i w ogóle, bez sensu.
zaoferowałem pomoc. Miałem rozdawać ulotki i opowiadać o swoich doświadczeniach.
Haha, masz krzywe włosy, ale jesteś lamusem, haha. Nie, proszę, nie znęcaj się nade mną, nie rób tego. Haha, masz proste zęby, znaczy krzywe, haha, haha. Czekaj, stop, nie znęcaj się nad nim, bo mam taką ulotkę i ja też byłem znęcany, więc teraz nie znęcaj się nad nim, bo jak będziesz się nad nim znęcał, to on mu jest smutno z tego powodu i w ogóle. Masz rację, nie wiedziałem o tym. Dzięki za pomoc, naprawdę, wow. Zmieniłeś moje życie, już nie będę się znęcał nad innymi. Jakby spoko, projekt i w ogóle, ale w czym to ma pomóc? Jakby co oni sądzą, że jak będziesz roznosił ulotki, mówił nie znęcaj się nad nimi, to nie będą się nad nimi znęcać? Jakby to, to tak nie działa.
Dzięki temu stałem się pewny siebie i naprawdę było mi dużo lepiej. Raz nawet przyłapałem Simona na przeglądaniu ulotek, więc mam nadzieję, że w końcu zrozumiał swoje zachowanie.
Dokładnie, już przestał się znęcać nad nimi, bo zobaczył ulotkę, na której pisało, żeby się nie znęcać nad innymi. Bo to tak działa, co nie? Jak pisze ulotka na policji, nie bądź kryminalistą, to wtedy każdy kryminalista, który tam chodzi, ma takie To odmieniło moje całe życie. Już nigdy więcej nie będę kradł. To jest takie głupie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to jesteście dziwni. Jeśli nie, to jesteście normalni. Osobiście życzę wam miłego dnia, nocy, wieczoru, jakakolwiek teraz pora dnia u was jest. Żegnam.